Cześć! Dzisiaj chciałem Was oprowadzić po pięknym domu w Komornikach w najlepszej lokalizacji z takim pięknym ogrodem. Jeśli ogród to dla Ciebie za mało, to zobacz, co masz niedaleko obok domu. Zaledwie dwieście metrów od domu masz piękne dojście suchą drogą do Wielkopolskiego Parku Narodowego, gdzie rozciągają się piękne lasy i jeziora.